Cześć. Moja strona internetowa, moja książka, nie wiem, moje usługi, moje ceny, moi znajomi. To wszystko jest wciąż w ofertach internetowych, mimo że już powiedziałem <laughs> tyle razy, tyle materiałów na ten temat, a wy wciąż piszecie to w ten sam sposób. Wciąż dostaję od was prośby o takie requesty, o sprawdzenie oferty, o sprawdzenie swojej pierwszej strony internetowej i wszędzie jest moja, moja, moja. Przecież tego nikt nie chce czytać. <laughs> Więc robię kolejny materiał. Może jakiś znowu ułamek procenta ten materiał dotrze do kolejnej małej puli osób, która to zrozumie. Wyobraźcie sobie teraz, że nie wiem, jesteście na YouTubie i macie, nie wiem, tam jest chyba 6 czy 8 na 8 grid i widzicie te wszystkie okładki. I teraz na tych wszystkich okładkach pisze moja strona internetowa, pisze przeczytaj moją książkę, kup moje, nie wiem, usługi czegoś. A na jednej z tych okładek pisze dzięki tej stronie zarobisz, nie wiem, 20 tysięcy złotych. No to przecież będzie oczywiste, że klikniecie w tą okładkę, gdzie nie będzie tego wszystkiego moja. Nie? To jest oczywiste. I teraz tak samo jest w waszej ofercie. Jeżeli klient wchodzi na waszą stronę internetową i tam pisze moje strony internetowe są najlepsze na świecie, oczywiście skracam to, ale myślę, że rozumiecie tutaj, o co mi chodzi, to on nie chce tego kupować, bo jego to nie interesuje. Wy się chwalicie, wy stawiacie go w tej niższej roli tego jakby przegranego, który musi u was coś kupić. I to jest wasze, to jest wasza książka. Tego się nie chce już nikomu czytać. Zamiast tego napiszcie, te strony internetowe zarabiają dla klientów tyle. To jest zupełnie inny przekaz. Inwestujesz w tą stronę, wyciągasz tyle. Klient, pamiętajcie, w ogóle ludzie to jest największy pasożyt naszej planety. Człowiek, no niestety jest tak skonstruowany i pewnie dzięki temu przeżył tak długo jako gatunek, że zawsze szuka we wszystkim, co z tego będzie miał. Zawsze szuka korzyści. No, to pewnie spowodowało, że przeżył te wszystkie dziwne rzeczy, które działy się na naszej ziemi. I tak samo myśli wasz klient. Jeżeli on czegoś nie podsuniecie mu, co on będzie z tego miał, to on nie będzie chciał kupować. A najczęściej ludzie chcą zyski. Firma musi generować zyski, więc sprawdźcie swoje oferty i zobaczcie, co wy oferujecie. Czy wy gwarantujecie przynajmniej zwiększenie liczby klientów, czy wy gwarantujecie dotarcie do jakichś nowych klientów. To musi brzmieć w waszej ofercie. A czy to będzie piękna strona, responsywna, czy tego klienta w ogóle nie obchodzi. On chce zainwestować i wyciągnąć więcej niż inwestuje. I wasze portfolio, wasza oferta musi o tym trąbić. Cześć.